Cześć siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli, właśnie zaczynamy, mapy sobie posprawdzamy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Zaczynamy na rybach. Chyba, chyba jestem na rybach, nad wodą, z widokiem. Kościół, miasto, bajoro, jezioro, staw, jakby tego nie nazwał. Mapa, Medvedin. Med-, chyba dobrze czytam. Medvedin. Mapa pobrana z ModHuba. Link do mapy w opisie filmu. Gorąco i serdecznie polecam i zapraszam wszystkich tych, którym ta mapa się spodoba i których zaciekawi. Zobaczymy, co ta mapa nam tutaj pokaże. Mapa stworzona przez Medas M G S. Nie jest to polska mapa. Zobaczymy, czy ma jakiś polski urok i polski klimat w swoim portfolio, w swoim tutaj wyobraźni twórca, jak to przedstawił. E, mapa ostatnio aktualizowana dwudziestego ósmego lipca dwudziestego pierwszego roku, więc z widokiem ja już widzę na mapie i ty pewnie, drogi widzu, też, już za nami są jakieś punkty. Jakie to są punkty, to się za chwilę okaże, ale najpierw zajrzyjmy do sklepu. Najpierw zajrzyjmy do sklepu, co mamy w garażu, co posiadamy i czym zaczniemy pracę jako nowy rolnik na tej mapie. Jest stara sto pięć, sto pięciokonny, sto osiemdziesięciokonna stara, kolejny ciągnik, czyli jest coś innego, coś nowego, jest Rostselmash, czyli jest oczywiście Farmtech przyczepa, nie najmniejsze sprzęty, nie najlżejsze, nie najtańsze. Są. Ile on miał? dziewięć metrów. Proszę bardzo, no jak kombajnem Rostselmashem z dziewięciometrowym, e, z dziewięciometrowym tutaj mm, headerem zaczynamy, no to ja myślę, że jest spoko. Siewnik już od razu z opcją spulchniania ziemi. Mamy opryskiwacz Kuna oczywiście dwudziestojednometrowy, e, pług dwu i pół metrowy, czyli nie mamy najmniejszych maszyn. Ale to tyle. No jedyne, chociaż też nie jedyny, no trzy metry, jedyny siewnik trzy metry, ale plusem jego jest to, że umożliwia obsiew pól bez wcześniejszej uprawy. Spoko? Na moje spoko. Eee, Okej. Tyle posiadamy sprzętu. Co posiadamy w mapie? Mapa. Hmm. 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 Duża? Mała? Duża. Na moje? Duża. Pola? Na moje? Duże. Ale zobaczmy, które pola należą do nas. Do nas należy pole numer trzydzieści dziewięć.
Z niczym i bez niczego. E, dodatkowe uprawy? Nie. No i pole trzydzieści dziewięć zakultywatorowane, czyli już musimy zacząć od siewu. Na pewno. Za plecami mamy mleciarnia, psiędzalnia. To jest jakaś czeska chyba mapa. Wikup, C C N, Drubzliera. Nie wiem, jak to po czesku czytać, ale stacja benzynowa, Prodej, Baliku, bank. Okej, miasto. Jednym słowem miasto. Jest sklep i wszystkie maszyny nasze są w sklepie. Wszystkie musimy przetransferować do siebie. Mamy też e, teren. Pusty teren. Ponieważ czytałem opis e, oczywiście od twórcy, e, no to ta mapa nie posiada gospodarstw. Ta mapa posiada trzy tereny. To jest jeden teren, należy do nas. Podejrzewam, że tu jest drugi teren koło sklepu razem z polem i to będzie trzeci teren razem z polem koło niczego. No, no. Cukrowar? Tu może jakaś cukrownia. Tu wykup. Coś tam. Niepotłumaczone. Pila. Tartak. Może pila. Stacja wapnowania. Stacja wapnowania na samym górze. Ale okej. A jakbym tak chciał to sprzedać? A, bo to jest jako jeden, jako jeden teren. Za osiemdziesiąt. A chciałbym kupić to koło, koło sklepu. Po co mam transferować tyle, e, tyle rzeczy e, po prostu mm, tak daleko? Proszę bardzo, sześćdziesiąt osiem. Już jesteśmy do przodu. Teren trochę mniejszy, ale na początek las obok sto czterdzieści siedem. Proszę bardzo. E, dwa wjazdy, bo tu jest na pole. Tutaj te pola jak najbardziej dla nas. Wszystko za gospodarstwem. E, czy to tak na początek ceny sto sześćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt jeden z takich mniejszych pól, dwieście, drogie pola, drogie, nie da się ukryć. Jedyne tanie są tereny pod budowę. Bardzo drogie pola. No, byłoby co robić. Ale są misje. Jak najbardziej. Są pierwsze maszyny, są pierwsze misje, więc spokojnie, spokojnie damy radę się rozkręcić, rozwinąć i zacząć. Na moje, ok. E, pól ile jest? Ile jest pól na tej mapie? trzydzieści siedem widzę tutaj. Może tak o, tu jest trzydzieści siedem. I chyba to tyle. To jest, niewiele. trzydzieści siedem pól. Czy duże pola?
Zobaczymy w rzeczywistości, jak będziemy nad nimi latać. Niektóre rosną, niektóre nie. Tutaj widać, że czterdzieści jeden, gdybyśmy chcieli zamienić buraki. No i byłby wynajem sprzętu. Tu nie mamy nic. Tu mamy na dwadzieścia jeden pszenicę. W jakiej fazie? Już prawie ostatniej. Więc chwila, moment do koszenia. osiemdziesiąt tysięcy. To jest sto siedemdziesiąt dziewięć, sto sześćdziesiąt dziewięć. dziesięć euro zostałoby w kieszeni na zamianie tego. E, teren pod budowę duży. E, pole już gotowe do zbioru za chwilę będzie. No więc, no, drogi widzu, jeden woli córkę, drugi mamę, jeden synową, drugi teściową. Jak kto woli, temu tak się w głowie woli. E, skupy. Skupy, skupy, skupy. Mamy dwa skupy zbożowe. Z Z N, czyli w mieście, i Zelenice, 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 Zelenice tu na dole. Tu na samym dole w narożniku Zelenice i w mieście. No, <clears throat> z tego naszego gospodarstwa do skupu Zelenice mielibyśmy najdalszy kawałek, aczkolwiek z tego naszego gospodarstwa na stację wapnowania znowu najbliżej. Więc... Więc... Okej, dwa skupy, mm, ziemniaki i buraki, jeden skup, e, wełna, cztery skupy, bawełna, nie, bawełna cztery, wełna jeden. Bawełna, to co się nie uprawia, ma trzy skupy. Mhm. Jajka jeden, mleko jeden, mleciarnia, jajcarnia, okej, niech będzie. Trzcina cukrowa, kolejne co się nie uprawia, też jest w dwóch skupach. Siano, słoma. Okej, okej. Polatajmy, polatajmy, posprawdzajmy, co my tu mamy. Zaczęliśmy w mieście. Zaczęliśmy... Przy czym my tu zaczęliśmy? Gdzie my tu jesteśmy? Co my tu robimy? Woda. A, tu można podjechać i sobie wodę zatankować. Taki bajer. Aha, okej. Tu jest wyjazd na moje. A tu jest wjazd. Tam gdzieś. Łe, nie to. Ta. A nie, tu też jest wyjazd. Tu można wjechać i tu można wjechać. I wtedy tu można wyjechać albo tam można wyjechać. I my tutaj mamy w tym jednym punkcie mleczarnię, przędzarnię i skup zbożowy.
Okej. Okej, okej, okej. Na moje, mm, taki no dość czeski chyba klimat. Tu mamy sklep. Lidl. O proszę, czeski Lidl. W Lidlu oczywiście, czeskim. Gdzie on jest? Lidl. Nie? A, drubzejna. To, to, to coś, to, to drubzejna, to będzie e, mleko i jaja pewnie. Jaja. Tylko jaja. Albo mleczarnia jest po drugiej stronie. Czyli do Lidla tylko jaja. Hm. Okej. Okej, okej, okej. I tutaj mamy strych. Strych, strych, strych. Tak? Nie, czekaj, tu, tu. I handlarz zwierzętami. Czyli tutaj trigger do strychu. Na pewno jest to coś innego. Place są duże, przejazdowe. Można się, o tu można się zatankować przy okazji. Eee, z naczepami, z przyczepami można się wywracać, obracać i wykręcać. Mamy pole do popisu. W porównaniu z poprzednimi mapami, które sprawdzałem, z tymi ostatnimi, e, no to faktycznie jest tego na pewno, na pewno dużo lepiej. Dobra, gdzie my teraz tu polecimy? Mm, sprawdźmy sobie, sprawdźmy sobie w... Nie. Sprawdźmy sobie w tą stronę. O, polećmy w tą stronę. Tutaj coś mamy. Nie wiem jeszcze co. Za chwilę się dowiem. Ale chyba drugi skup sprzedażowy. Eee, przejazdowy. Przejazdowy. I tak nie bardzo przejazdowy. Z większym sprzętem. No może z dwoma przyczepami się przekręcę przez ten budynek. I przelecę tu. I przelecę tu. I wyjadę. Ale z czymś większym. Zestawem jakimś. Tirowym. To w sumie wjadę tu. Wykręcę tam. Przejadę tu. Wykręcę tu. No jako kierowca zawodowy mam już to rozrysowane. Gdzie pojadę, cofnę w kratę i wysypię. Bo objechać koło tego budynku nie bardzo. Nie widzę tego. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Ruch drogowy jest. Jak najbardziej. Okej. Okay. Do modu season przygotowane podobno. Pola, pola, pola. Wykończenie jest takie bardzo drzewiaste z dołu, z góry takie bardzo rozmazane, oddalone. E, tutaj ulica, raczej most. Wykończenie mapy takie, no, bym powiedział, nie za bardzo aż konkretne. E, tutaj, no, na dwie przyczepy by wydało wykręcić, jeżeli chodzi o jakieś tam dwie przyczepy. Jeżeli chodzi o coś większego, to tu by se zawinął, tam by se cofnął. Sprawdzam, sprawdzam też, o, tu jakieś wszystko tego.
Grafika jakaś przebija. Sprawdzam to, sprawdzam, bo nie da się ukryć, no jeżeli miałbym grać w tą grę... Nie, przelecimy się do tej pily. E, przy okazji zobaczymy. No teren jest... Jest. Zróżnicowanie jakieś jest, aczkolwiek e, mogłoby być zawsze lepiej. Moment, bo może tak, e, może tak troszkę szybciej? Ej, co jest? No włączony mam. Albo może temu, że jestem tak wysoko. Okej. Jakby nie było... No. Jedna góra w sumie wysoka, na środku. No mapa dość płaska. Taka zróżnicowanie e, płaska. Mamy piłę. O, teraz to to widać. Teraz to muszę to zmniejszyć, bo będziemy piłę zwiedzać. Znaczy pila to po czesku chyba tartak. No jakby nie było, jakieś skojarzenie jest. Tak jest, tartak. Jest drzewo, jest przejazd, jest wyjazd, wielkimi sprzętami, jak najbardziej, z długimi kłodami, w koło budynku. E, też się przekręci, jakby musiał, zmieści się. Chociaż tu mogłoby być gorzej. Nie, tu jest wystarczająco dużo placu, nie trzeba jeździć za budynkiem. No i dobra, e, stacja, stacja wapnowania to bodajże gdzieś tam, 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 taram. To, tu. No, no w sumie nie ma takich dużych odległości. Nie jest aż tak źle. Tu się jedzie. Nie? A, tu. Tu się jedzie, tu się wjedzie. Tu się wjedzie. Tu się zakręci, tu można... Dobrze dojechałem? A gdzie? Tu góry, a ja myślałem, że to stacja wap... że to jakieś te wapno. Ale żem teraz mówię, gdzie tu jest droga dojazdowa? Tu jakiś plac parkingowy. Nie wiedzieć czemu, nie wiedzieć po... A, tu ty, to nie plac parkingowy. To jest wjazd na naszą farmę. To jest nasz teren, pod budowę. Tak, tu jest wjazd główny. Tam jest droga polna wyjazdowa jeszcze. Na pola, gdzieś tam do tyłu. Tartak pod nosem, można powiedzieć. Tak, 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 tu, tu, tu. I do tartaku nichuchu. Drogą główną.
Kurde, no kurde, dość płaska ta mapa. Bardzo pusta ta mapa. Na pewno nie jest robiona przez Polaka w polskim klimacie. Jest chyba za pusta, za płaska i zbyt prosta. Stacja wapnowania, proszę bardzo. Ale do stacji wapnowania to tak z jakąś ciężarówką to może być lipa z klipa. Palety z nasionami. Coś chyba mi się wydaje, że nasiona można tu kupić. Tak chyba nawet w opisie e, tej mapy było, że jakieś punkty są. E, polecimy jeszcze gdzie? Został nam sklep. Ja się już steleportnę do sklepu. E, już jakby to powiedzieć, nie, nie chce mi się latać. Już się nalatałem. E, no taka, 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 taka noc. <clears throat> Aha, tu jest ten dojazd do terenu, który ewentualnie ja tutaj mówiłem. O, taki teren to jo. Też jest wielki, a do tego prosty. <laughs> No, wiem, okej. Możecie powiedzieć, PatAndSon, prosty to ty jesteś, ale teren też jest prosty. Prosty to ja jestem w budowaniu. Nie jestem ani mistrzem, dlatego ja nie buduję, wolę gospodarstwa już zbudowane, e, przejąć, kupić, wydzierżawić, wynająć, czy jakby tego nie nazwał, niż budować. Chociaż nowy Farming dwadzieścia dwa może to ułatwić, może to poprawić i może mi się to spodobać. E, póki co stawianie płotów to jest dla mnie katorga, budynki tyle o ile jeszcze poustawiam, ale teren na pewno jest za duży jak na polski klimat. Chociaż mógłby tak zbudować tylko w kwadracie, albo tak o e, po prostej, a drugą połowę zostawić pole, albo coś, jakoś, takoś. Na pewno, na pewno mógłby coś tu wymyśleć fajnego. Nie jeden z was oglądających e, na pewno nie jedną fajną rzecz by tu wymyślił. Sklep blisko, czyli kupno maszyn, kupno jakichkolwiek palet, nasion, nawozów, czegokolwiek, wszystko pod ręką, pod nosem. E, jeździć dużo by nie trzeba było. E, do skupów też by nie trzeba było dużo jeździć, bo jeden w mieście jest bardzo blisko, ten drugi jest troszkę dalej. E, tutaj ziemniaki też blisko, jedyne co, no to to wapno, ale wiadomo, wapno można kupić w sklepie, w paletach, mm, to po pierwsze, a po drugie, no i tartak jedyny dalej, ale do tartaku też się nie jeździ. E, jeżeli chodzi, no, no polski klimat, no musiałby wiele pozmieniać. Przede wszystkim musiałby na przykład kupić jedno pole, e, narysować jakąś ścieżkę, podzielić to, pomalować teren na cztery, pięć, sześć pól, jakich by chciał.
No to okej, ale dwieście osiemdziesiąt tysięcy, trzysta, no tu byśmy dostali pole. Z tego byśmy, no może nawet cztery takie węższe paski moglibyśmy tu fajnie sobie stworzyć, bo, bo tu byśmy po prostej narysowali. To byłby jeden, taki największy, najszerszy pasek. E, I tu jeszcze ze dwa i może tam jeszcze, bo nie, drogi tu nie ma, ale drogę by można było rozrysować zawsze. I taki kawałek ziemi sobie podzielić nawet na pięć sześć pól mniejszych, chociaż, chociaż po co mi pięć sześć pól mniejszych, jak mam taki duży sprzęt, nie? No, kwestia woli. Kto co woli, ten to robi. Jak się spodobała mapka, zachęcam do pobierania. Link w opisie filmu. Rozwiń, kliknij, poczytaj, pobierz, sprawdź. E, jeżeli podobało się przedstawienie, zostaw łapeczkę. Pokaż mi, że faktycznie coś się tu dzieje, coś się tu robi i czemuś to służy. A ja dziękuję Tobie bardzo gorąco i serdecznie za uwagę w tym momencie. Zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. I do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć!